Siemaneczko, idziemy do kuzyna, bo coś tam się wydarza. Drugi raz już, tym razem to nagramy. Pokażemy wam, co tam jest. Let's go! No więc jesteśmy i jak widać, akwarium ma się całkiem, całkiem nieźle. Akarki urosły jak na drożdżach. Mamy lipiec, akwarium jest od stycznia, więc akarki mają około pół roku, bo dosyć małe to były kupione, może troszkę ponad pół roku. Bardzo dobrze i szybko się rozwinęły. No i ee, zaraz zobaczycie, co tu się wydarza. Nie wiem, jak to widać, ale proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Widzicie to? Czy wy to widzicie? Coś niesamowitego. Powiedzcie, że nie. To już druga, drugi miot. No i zaraz być może odłowimy maluszki. Jest ich tutaj mnóstwo. Poprzednie już zostały zjedzone. No i proszę zobaczyć, ile tego tutaj jest. Mnóstwo małych akarek Electric Blue. Piękny widok. Super sprawa. Sześć akarek w akwarium dwieście litrów. Jedna para. Drugi miot. Piękne, piękne. Zobaczcie.
I pilnują sobie na zmianę. Raz tata, raz mama. Cały czas siedzą. No ale już jeden miot był, no i wiadomo jak to. Sporo rybek w dwieście litrów. Mm. No niestety nie przetrwał, więc być może te odłowimy i spróbujemy odchować. Co tam, kuzyn? Odławiamy?
No chyba no. Bo co? Znowu zerżną.
Dawaj.
Zostawi trochę.
Młodych?
No.
Odławię wszystkie, ile się da, one i tak tu nie przetrwają.
Skakuj.
Bronią zaciekle. Co, wciągasz je tam? Daje radę się? No, odłowiliśmy tutaj, kuzyn wciągnął elegancko wszystkie, praktycznie tam z dziesięć sztuk może zostało, ale tutaj nie wiem, czy ze dwie stówki ich nie ma. Nie wiem, jak, jak to też widać, ale to jest ich tu od groma. Zrobimy aklimatyzację. No i puścimy je do akwarium bez drapieżników. Zobaczymy, czy coś z tego uda się odchować. Akarki się aklimatyzują. No patrzcie, tu jest ich, ja nie wiem, tutaj jest dwieście sztuk, mi się wydaje, że powinno być, yy, możecie policzyć. Ale no zobaczymy, czy to się uda odchować. Nie będę nastawiał Artemii, mam taki pokarm mikro. Jeśli na nim się odchowają, fajnie, jeśli no to trudno, w tamtym akwarium nie miałyby w ogóle szans na przeżycie u Pawła w dwusetce. No tutaj damy im szansę. Będą wpuszczane aktualnie póki co na chwilę do trzydziestki, której jest trochę już na rybka gupika. Nie wiem, co tu się wydarzy, czy te akary urosną szybciej i zjedzą te gupiki, czy te gupiki zjedzą te akary. No nie są jakieś za duże te gupiki, więc jest szansa, że ich nie zjedzą. Zobaczymy, czy coś się uda odchować. No na rybek to jest z tego akwarium, z tej dwudziestki, gdzie są te moje, e, moja linia, którą próbuję wyhodować. No samice tutaj są mieszane, ale chodzi głównie o, e, o te tutaj mi właśnie piękne e, pokolenie po, po tych samcach. Został ostatni z tamtego miotu, pierwszego, o ten. I coś takiego chciałem właśnie uzyskać. Mają te płetwy boczne w stylu właśnie Dumbo, czyli są kolorowe. No i mm, fajne kolorki, ogon, długa płetwa grzbietowa, bardzo długa płetwa grzbietowa. Ciężko, kurczę, złapać tutaj jest mi cokolwiek. Może trochę z dalszej odległości się uda. No ten już jest stary samiec. Jest tutaj młody, nie jest tak ładny, ale na razie to jest jedyny, który udało mi się wyhodować. Zobaczymy, jak to się potoczy.